T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, koledzy tutaj z tej strony sali i koleżanki. Ja nie wiem, dlaczego we wspólnych, ważnych sprawach wy nie potraficie normalnie rozmawiać. Przecież to są sprawy ważne dla Polski. Zobaczcie, wy nie złożyliście tego projektu, nie przegłosowaliście go w ogóle, nawet na trzy miesiące. Myśmy zrobili na pół roku. Wy w ogóle. To zamiast wyjść powiedzieć, dobrze, że chociaż ta strona sali pomyślała o tym, zrobiła to na pół roku, zagłosujmy. A wy mówicie, nieźle, choć sami nie zrobiliście nic. Ja nie cieszę się z tego, że wy zrobiliście jakieś błędy, ale zawsze z pewnej porażki czyjegoś błędu staram się wyciągać wnioski. I pamiętam, kiedy wy przegłosowaliście V A T na zero procent na żywność w sklepach. W tym samym czasie, kiedy w, ten, w tej samej dobie, kiedy sklepy, kiedy wy opuściliście V A T, sklepy podniosły o pięć procent ceny, czyli cena na półce sklepowej została ta sama. Wy z tego nie wyciągnęliście wniosków, a my wyciągamy z tego wnioski i podatek od nadmiarowych zysków jest czymś normalnym. I gdybyśmy dzisiaj powiedzieli, że Orlen będzie go płacił na rok do przodu, to podniósłby pewnie teraz ceny, a my jasno patrzymy, ta spółka zarobiła dużo, zarobiła na Polakach, zarobiła na ludziach, którzy tu są, może się podzielić, może to zrobić i może być lepiej. I zróbmy to razem. Dlaczego wy wkładacie nogę w drzwi i nie chcecie dobrze dla Polaków? Zróbmy to razem.
Dziękuję.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.